When you look in the mirror,
Yeah.
Kiedy patrzysz w lustro, wiesz na pewno, że jesteś Brazylijką.
you know for sure you're Brazilian.
100%.
Okay.
Jasne.
What you're wondering is, what else?
Ale chcesz wiedzieć, kim jeszcze.
Exactly.
Właśnie.
So, are you ready to start your DNA dinner journey?
Jesteś gotowa rozpocząć tę podróż?
Yes.
Tak.
Whew. This envelope holds a part of your DNA test results.
W tej kopercie są wyniki, które na pewno cię zaskoczą.
The contents may shock you, but what it will do definitely is send us off to celebrate your new self through food.
Najlepsze jest to, że będziemy mogli wyruszyć w kulinarną podróż śladami twojego DNA.
Are you ready?
I am.
Gotowa? Tak.
Let's do it.
Do dzieła.
Iafa Almeida Kak was born in Brazil, but unsure of her cultural background.
Jafa Almeida Kak urodziła się w Brazylii, ale nie wie, skąd pochodzili jej przodkowie.
She didn't know where her ancestors were from.
Teraz się tego dowie.
That is, until we got her DNA test back. <laughs> Well, what does it say?
Co tam jest?
Italian.
Włochy.
I kind of wanted it for you.
<laughs>
Po cichu liczyłem na taki wynik.
How happy are you?
I'm a real nonna.
Cieszysz się? Jestem prawdziwą noną.
<laughs> When I saw the results, it was just like I knew it.
Kiedy zobaczyłam wyniki, pomyślałam, oczywiście.
My body knew it.
Moje ciało i moje podniebienie już to wiedziały.
My palate knew it.
<laughs>
I had to calm myself down a lot because I wanted to yell to everyone like,
Musiałam się uspokoić. Chciałam obwieścić wszystkim, że jestem prawdziwą noną. Jafa wie, że jej rodzice urodzili się w Brazylii. Właśnie odkryła, że ma też włoskie korzenie.
So you were pretty emotional when I told you that you were Italian.
Zareagowałaś bardzo emocjonalnie.
yes.
How does it feel now?
Jak się czujesz teraz?
I'm amazed. I'm still amazed.
Nadal jestem w szoku.
Well, you've always wanted to be a nonna,
Yeah.
Zawsze chciałaś być noną.
and now you're gonna meet a real life nonna, and she's gonna give you a crash course on what it is to be Italian.
Teraz poznasz prawdziwą nonę, która nauczy cię, jak być Włoszką.
You ready?
Yes, okay.
Gotowa?
All right, let's
Yes, I'm in.
Jasne.
go. Do it. Mama Rosa, we're
Do dzieła, Mamo Rosso, nadchodzimy.
I'm Mama Rosa. I'm the chef and the owner to Seven Number.
Nazywam się Mama Rosa. Jestem szefową kuchni i właścicielką restauracji Seven Numbers.
And I love to do what I do. I love cooking. I love the people.
Uwielbiam to, co robię.
Why?
Kocham gotować, kocham ludzi.
Because I'm Italian.
Dlaczego? Bo jestem Włoszką.
I love cooking.
Ubóstwiam gotować.
My grandmother to my mom, my mom to me, my aunt to me.
Moja babcia przekazała wiedzę mojej mamie, a moja mama mnie.
You know, always we are tradition.
Tradycje są bardzo ważne.
I love cook, baby. Italian family, they're really close together.
Włoska rodzina jest ze sobą bardzo blisko związana.
Like we are one people.
Darzymy się miłością, rozmawiamy, pijemy, gotujemy, biesiadujemy.
We love each other. We talk, we drink, we cook. Always we have feast. That's why I love to be Italian.
Dlatego uwielbiam być Włoszką. Gotuję 6 dni w tygodniu.
Always I cook 6 days a week.
Nigdy nie odpoczywam.
I never retire.
To moja pasja.
It's my passion. I can't be away from the kitchen.
Nie mogę być z dala od kuchni.
I have to be in the kitchen.
W życiu trzeba pić, jeść i się śmiać.
You have to drink, eat, and laugh all the time.
Życie jest piękne.
Life is beautiful.
Ciesz się każdą chwilą.
Enjoy every minute.
Cheers.
Cheers.
Cheers. Salute.
Salute.
Ah.
Ah, so good.
Oh, good. I drank it. All right.
Bardzo dobrze.
What are we having?
Co my tu mamy?
Okay, this one is antipasti.
To przystawki.
Okay.
So we have cheese, tomato, green olive, prosciutto, everything.
Ser, pomidor, zielone oliwki, prosciutto.
I think I'm gonna have an olive first.
Zacznę od oliwki.
Okay, perfect. I like that.
To włoski zwyczaj.
Like Italian. Pick and mangia.
Wybierasz i jesz.
Mangia.
Mangia.
<laughs> Our friend Iyafa here just found out she's Italian.
Jafa właśnie się dowiedziała, że ma włoskie korzenie.
Wow, welcome to the family.
Witamy w rodzinie.
Italian.
Dziękuję.
Perfect.
Perfecto, bravo.
Bravo.
And I have to give you a little background.
Opowiem ci jej historię.
Her friends, even long before she knew that she had Italian in her, would call her Nonna.
Znajomi od dawna nazywali Jafę Noną, mimo że nie wiedzieli o jej korzeniach.
No, oh, that's wonderful.
Wspaniale.
Yeah, yeah.
Great. Yes. Good.
Just because I like feeding people.
Lubię karmić ludzi.
Oh, like me. I like that.
Tak jak ja.
Mama Rosa, as I was getting to know Iyafa, she was telling me about the Brazilian culture, and they like to have a big lunch.
Mamo Rosso, Jafa opowiedziała mi o brazylijskiej kulturze. Mówiła, że Brazylijczycy lubią jeść w dużym gronie.
It's a big group. Is there any similarities
Czy to
It's the same
with Italian?
podobne do włoskiej tradycji?
thing. Yeah, it's the same thing. When I go back every year in Italy,
U nas jest tak samo.
Yeah.
when I arrive there, we have at least 30 people at the table.
Co roku jeżdżę do Włoch. Kiedy docieram na miejsce, przy stole siedzi co najmniej 30 osób.
That's why we are.
Tacy jesteśmy.
Good food, good family.
Dobre jedzenie, rodzina, rozmowa, śmiech.
Right. We talk laughing.
What would you say she needs? What else can she do to get fully immersed into her Italianness?
W jaki sposób Jafa może zanurzyć się we włoskiej kulturze?
She has to be passionate in the kitchen.
Musi czuć pasję w kuchni i kochać gotowanie.
You have to love to cook. I love cooking.
Yeah.
I can't stay away from my kitchen.
Tak jak ja. Nie mogę być z dala od kuchni.
What is the one plate that Iyafa has to master?
Jakie danie musi nauczyć się przyrządzać Jafa?
You have to make a lasagna.
Lasagne.
It's one of my favorite dishes, so I'm in.
To jedna z moich ulubionych potraw.
Cheers.
Cheers.
Salute.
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 All right, baby. Now we have to chop onion.
Okay.
Musimy posiekać szczypior.
Wow, you have to go fast, man.
Szybciej.
Come on, wake up, baby.
Pobudka. Robisz to zbyt wolno.
You're too slow. If you work with me in the kitchen, you have to be fast.
Jeśli chcesz pracować ze mną w kuchni, musisz być szybka.
And now we chop quick onion.
Okay.
Teraz cebula.
One for you, one for me.
Jedna dla ciebie, druga dla mnie.
All right?
Yeah.
And move it, man. Too slow.
Ruchy za wolno.
Mannaggia, mannaggia, too slow.
Tak się sieka.
I was nervous a little bit when I had to cook with Mama Rosa.
To było trochę stresujące.
And now we do the mozzarella.
Teraz mozzarella.
Okay.
Tak?
Like this?
Yeah.
She's amazing. She cooks with her heart.
Mama Rosa jest wspaniała.
Being by her side was like, okay, now I have to do it right.
Gotuje z sercem. Czułam, że muszę naprawdę się postarać.
I think you guys need some wine.
Chyba potrzebujecie wina.
Oh, yes. Oh, yeah, baby.
O tak.
Now we're talking.
Możemy się trochę napić?
Can we drink a little bit?
Jasne.
Yeah.
Yes, and I got you some cheese.
Przyniosłem też ser.
Oh, perfect. Come on over here, baby.
Idealnie. Chodź tu.
I just confirmed how Italians are happy and loud in the way that I love.
Potwierdziło się, że Włosi są radośni i hałaśliwi. Uwielbiam to w nich. To znaczy w nas.
They are. Well, we are. <laughs> Salute.
So good.
Pyszne.
Salute. Now we take the sheet lasagna.
Teraz bierzemy makaron.
Okay. To boil it.
Okay, like two at a time?
Ugotujemy go.
Two at a time.
Dwa płaty naraz? Tak.
That's the way you do it.
Tak to się robi.
Okay.
All right, okay, like that.
Widzisz?
But like, see how perfect?
Idealnie.
Romano cheese, that's the key for lasagna.
Ser Romano to podstawa lasagne.
Then we go for the mozzarella.
Potem mozzarella.
Always buy the good quality.
Zawsze kupuj sery dobrej jakości.
You try it and see how tasty.
I spróbuj trochę przed gotowaniem.
Okay. And why not Parmigiano?
Dlaczego nie używamy parmezanu?
Because Parmigiano, you have no too much salt, not too much flavor.
Bo parmezan zawiera mniej soli i ma mniej smaku niż romano.
This one have flavor for lasagna, it's perfect.
Ten ser idealnie pasuje do tej potrawy.
It has like different flavors than Parmesan cheese.
Mam wrażenie, że romano ma
Yes, it is.
It's like deeper, like, yes.
głębszy smak.
Yes, that's why it's flavor.
Tak.
<laughs>
Dlatego to bardzo ważne, żeby najpierw
It's really flavor. When you put your mouth, go, wow, it's
Yeah.
spróbować sera.
great.
Yeah. Just being in the kitchen with Mama Rosa and just like knowing that I have Italian in me and being able to be in the kitchen with a real Nona, learning about food.
Cudownie było spędzić czas w kuchni z mamą Rosą. Tym bardziej, że właśnie odkryłam moje włoskie korzenie. Czuję, że płynie we mnie włoska krew. Nie mam co do tego wątpliwości.
It's in my DNA. It's in my DNA for sure.
I open, go for it.
Otwórz piekarnik.
And up or bottom?
Od dołu.
Butter, butter.
One day, I'm gonna be just like Mama Rosa, fearless in the kitchen.
Pewnego dnia będę jak mama Rosa, nieustraszona w kuchni. Jafa Almeida Kak właśnie dowiedziała się, że ma włoskie korzenie.
I'm a real Nona.
Jestem prawdziwą noną.
<laughs>
Uczy się włoskiej kuchni od mamy Rosy, właścicielki i szefowej kuchni w restauracji Seven Numbers.
Okay, Mama Rosa, when I asked you the one thing that Yafa needed to master, you said,
Kiedy zapytałem, jakie danie musi nauczyć się przyrządzać Jafa, powiedziałaś lasagne.
Lasagna is right here.
why is this dish so important?
Dlaczego to taka ważna potrawa?
Because when you make it cook long time process, so slowly cooking, and everything there, keep good flavor.
Przyrządzenie jej to długi, powolny proces. Dzięki temu smaki się przegryzają i powstaje wspaniałe połączenie.
Now I've learned the real deal.
That's the really original.
Yeah.
Nauczyłam się robić prawdziwe lasagne.
I think the thing that I'm learning the most from this dish is more patience.
Z pewnością uczę się też cierpliwości.
Patient, quality,
Cierpliwości.
More patient.
I jakość.
and quality.
Yeah.
So, mangia che ti fa bene?
Mangia che ti fa bene.
Let's go.
Bravo.
Buon appetito.
Let's go.
Do dzieła.
Well, we cooked the best lasagna I've ever had.
Przygotowałyśmy najlepsze lasagne, jakich próbowałam.
It's like soft and warm texture.
Danie ma miękką, ciepłą konsystencję.
And you can taste everything.
Czuć wszystkie smaki.
You can taste the tomato. You can taste the meat and the Romano cheese.
Pomidora, mięso i ser romano.
You just have to close your eyes and taste it.
Wystarczy zamknąć oczy i się delektować.
It tastes like heaven.
Niebo w gębie.
So, do you feel like you've lived out your dreams as a Nonna today?
Czujesz, że spełniłaś się dziś jako nona?
Oh my God, yeah.
Tak.
And just like thinking that I'm gonna be able to do like my own lasagna from scratch, put in the middle of the table, say, mangia che te fa bene,
Wspaniale mieć świadomość, że będę mogła przygotować lasagne od podstaw. Postawić je na środku stołu, powiedzieć mangia che ti fa bene.
Mangia che ti fa bene, brava.
and see everyone eating like I love, but now with like a real lasagna, knowing that I have a little bit of like Italian in me.
I wszyscy będą się zajadać. Tak jak uwielbiam. A ja będę wiedzieć, że to element mojego dziedzictwa.
Do you feel a connection to your Italian roots?
Czujesz się związana z włoską kulturą?
Yeah, I think I always felt some, but I just didn't know that was like, it was in me.
Chyba zawsze to czułam w pewnym stopniu. Tylko nie wiedziałam, że to część mnie.
Right.
Good.
Dobrze.
Mama Rosa, thank you so much.
Bardzo dziękujemy, mamo Roso.
So how would you traditionally say goodbye the Italian way?
Nie ma za co. Jak żegnają się Włosi?
Italian way, when we finish eating, we stand up.
Gdy kończymy jeść, wstajemy.
Vieni qua. Mwah.
Mwah.
Mwah. Prego.
<laughs>
Ciao bella. Mwah.
Grazie.